Spróbuję dzisiaj coś podziałać, bo pogoda jest w miarę w porządku, nie pada. Nalejemy sobie. Już widzę, że uszczelka wyleciała, więc jakościowo może być, powiedzmy, problem. Naleję tutaj oleju do smarowania łańcucha. Przelałem. To akurat moja wina. Nie wiem, co teraz z tym zrobić. Muszę gdzieś to zlać, bo pewno się nie da zakręcić. No i tak, jeszcze wyleciała uszczelka, co nie powinno się tak naprawdę zdarzyć. Uszczelkę musimy włożyć na miejsce. No powiem szczerze, że trochę dziwne, że ta uszczelka wyleciała, chociaż jeszcze niczego nie zrobiłem. Dobra, zakręcę. No nawet nie rozlało się jakoś dużo. Zobaczmy, czy w ogóle zobaczymy, czy ta uszczelka trzyma. Bo przecież tym sprzętem pracuje się w różnych pozycjach, nie powinno nic cieknąć. Nie no, wydaje się, że jest ok. Dobra, smarowanie łańcucha jest istotne, ale to myślę, że wie każdy, kto pilarki jakiejkolwiek łańcuchowej używał. I teraz zobaczymy, czy da się tym coś w ogóle uciąć. No i okej, jesteśmy na zewnątrz i działamy. No, trochę szarpie, łańcuch już się poluzował.
Dajmy pod kątem. No powiem tak, da się uciąć, ale proste to nie jest. Trzeba ciąć pod kątem. No powiem tak, bez problemu, tylko trzeba się nauczyć ciąć takim sprzętem. Czyli nie dajemy pod kątem prostym, tylko dajemy po skosie.
Dobra, spróbujmy jeszcze tą gałązkę jeden raz przyciąć. To jest około 5 cm średnicy. Nie ma żadnego problemu. Zarąbista sprawa. Także pamiętać trzeba, żeby nie ciąć pod kątem 90 stopni, tylko po ukosie. Najlepiej zaprzeć się na tej tutaj blokadzie. I zobaczcie teraz, jak szybko to idzie. Rewelacja. Jest jeszcze jedna sprawa, którą zauważyłem. Bateria, którą założyłem, tą, która jest w zestawie 2 amperogodziny, była w pełni naładowana. Uciąłem te kilka gałązek. Pewno tego nie będzie teraz widać, bo świeci słońce, ale z tych trzech kresek została jedna. Także bateria bardzo szybko się rozładowuje. Ale ja przezornie kupiłem sobie jeszcze do tego baterię 4 amperogodziny i za chwileczkę ją podłączę i zobaczymy, czy to cięcie będzie szybsze i wydajniejsze, no ale na pewno będzie dłuższe. No i co? Założyłem baterię 4 amperogodziny i zobaczymy, czy coś się poprawi. Ale jedno jest pewne, na pewno będzie dłużej działało.
No i co? Tnie bardzo fajnie. Wydaje mi się, że ten łańcuch szybciej jakby się obraca na prowadnicy, ale to może być moje subiektywne odczucie. W każdym bądź razie, jak tniemy pod kątem, to bardzo szybko da się uciąć. Taka gałązka średnicy około 5 cm bez problemu. Jak widać. Wiadomo, to cięcie nie jest jakieś idealne i piękne, bo nie jest to super wypasiona piła spalinowa, ale budżetówka, no tak to można powiedzieć. Łańcuch? Łańcuch się w ogóle nie poluzował. Olej podaję, bo sprawdzałem przed chwilą, chociaż nie nagrywałem tego. Ale zresztą widać, że jest zaoliwiony, czy zaolejony. Dobra, teraz zmienię sobie tę końcówkę na tą do żywopłotu i zobaczymy, jak to pójdzie. No, jakąś tuję sobie przytniemy. No i co? Pamiętać trzeba przy tym cięciu tą okrzesywarką, żeby gałąź była tutaj. Jak ta gałąź zaprze się o te ząbki, to nie szarpie gałęzią i tnie się bardzo fajnie. Czy łańcuch się stępił? Nie stępił się, bo ucięliśmy kilka gałązek wprawdzie twardego drzewa. Olej podaje, tak jak mówiłem, widać, także jest ok. Zmienimy sobie teraz tą końcówkę na tą do żywopłotu. No i zobaczymy, ale mam nadzieję, że będzie to fajnie działało. Strzałeczka, strzałeczka i zakręcamy. To jest bardzo fajne akurat. No tutaj żadnego oleju nie trzeba dawać.
Bateria czwóreczka, cały czas założona. Nic się nie zużyła, bo ucięliśmy tylko kilka razy gałązkę i idziemy dalej. Tak, może przytniemy sobie jakieś tuje i mam jeszcze maliny, przecież przypomniałem sobie do przycięcia. Także zobaczymy. Let's go. No i jedziemy. Gałązki są bardzo cienkie, także tutaj problemu nie powinno być. No i powiem szczerze, że działa chyba lepiej niż Parkside z zasilaniem sieciowym, którego test możecie zobaczyć w którymś z poprzednich odcinków. No i co? Mamy te maliny, o których wspominałem. No myślę, że z malinami to problemu nie będzie większego. Maliny jednak są bardzo miękkie. Co by tu jeszcze spróbować? Może jakąś gałązkę z tej śliwy, którą żeśmy przedtem pilarką ucinali. Teraz się zablokowało, ale to dlatego, że gałązka ma większą średnicę niż rozstaw zębów.
No i co? Czas na podsumowanie. Powiem tak. Sprzęt jest naprawdę lekki. To jest niesamowita zaleta. Ja nawet nie zakładałem tego paska, który tam jest w zestawie. Naprawdę fajna jest ta regulacja. Tak samo regulacja przy tej okrzesywarce, to liż w pile, pilarce łańcuchowej. Teraz jeszcze obiecałem zmierzyć, jaka jest długość tej całej maszyny. Także teraz sobie to mierzymy. Także powiedzmy od uchwytu do może do tego miejsca montażu tutaj to jest 125 cm, ale w tym momencie długość robocza jest znacznie większa, a jak sobie to rozsuniemy, to nam daje niebagatelną długość. Mówię niebagatelną, chociaż jeszcze nie zmierzyłem. Ale powiedzmy od tego uchwytu, czy od baterii tutaj dotąd to jest 250 cm do początku tej piły. Ja na tą chwilę mogę powiedzieć, jestem zadowolony z tego zakupu. Obawiałem się ze względu na niewygórowaną cenę, a wręcz jak na to, że to jest sprzęt 2 w 1, cena jest, można powiedzieć, niska. Trochę się tego obawiałem, ale widzę, że to wszystko działa. Z żywotnością, jak to z żywotnością może być różnie. No, zobaczymy, ale to okaże się w praktyce z czasem. Myślę, że jak najbardziej do domowego użytku można ten sprzęt polecić. W zasadzie byłoby to na tyle. Ja już podziękuję, nie chcę przedłużać. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Może coś kogoś zainteresuje. Do zostawienia łapki w górę. Jeśli ktoś ma jakieś uwagi, jakieś komentarze, zachęcam. Ja nie wycinam żadnych komentarzy. Na wszystkie, można powiedzieć, odpowiadam. Jeśli są jakieś pytania, to jak najbardziej zachęcam. No i cóż, pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye.